Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jestem Maksym Popow, ojciec Klaretyn. W zgromadzeniu jestem z 91 roku, a od 3 lat leżę w łóżku z powodu tego, że odmówiło mnie posłuszeństwo plecy po zabiegu, tam źle zrobili zabieg i nie wiadomo, kiedy będę w normalnym stanie, ale mam nadzieję, że będzie w porządku. W ciężkich i trudnych chwilach wzywam świętych pomocników i też zdarzyło mi się, że wzywałem pomocy
Timochina.
Leny Timokhina, i kiedy mnie było ciężko, już prosiłem o jej wstawiennictwo. Dlaczego? Dlatego, że od pierwszych lat swojego powołania klaretyńskiego modliłem się o powołanie i byłem bardzo zatroskany. Do dzisiaj jestem zatroskany o powołanie. Ucieszyłem się, że powstała ta wspólnota do powołań i że pojawiły się siostry, które się modlą o powołania. I też zacząłem się modlić Zdrowaś Mario, jak to zostało powiedziane, że trzeba modlić się taką prostą, ale głęboką modlitwą. I jestem wdzięczny za to, że ta wspólnota powstała, bo powołania są bardzo ważne w Kościele, w świecie. I ta troska o powołania to jest troską każdego katolika, każdego księdza, każdą osobę zakonną, każdej osoby zakonnej. I jestem przekonany, że modlitwa wspólnoty, modlitwa ludzi da nam święte i liczne powołanie. A zachwyciłem się Eleną z tego powodu, że ona też była chorą osobą. I nie patrząc na swoją chorobę, nie poddawała się zniechęceniu, ale modliła się i myślała o innych. Szczególnie myślała o powołaniach. Myślę, że jej ofiara choroby, jej ofiara cierpienia przyniesie duże owoce. Myślę, że każdy chory ma prawo ofiarować nie tylko jedną Zdrowaś Maria, ale różne swoje niedolegliwości, dlatego żeby powołań było więcej, powołania były święte. I chcę jak Lena Timokhina być takim radosnym i modlić się o powołania, bo to jest bardzo istotne i niesamowicie niezbędne.
Dziękuję bardzo. Ja jak dzisiaj dałem ojcu, czy wczoraj jeszcze właściwie dałem ojcu, jak się tutaj spotkaliśmy u ojca w Krasnojarsku, fotografię Eleny, to ojciec mnie poprosił, żebym postawił ją na tym ołtarzyku, który ma ojciec naprzeciwko tutaj.
Tak, stoi na ołtarzyku.
I takie mam pytanie. No ja wiem, ale chciałbym od ojca usłyszeć, dlaczego ojciec poprosił, żeby postawić na ołtarzyku, bo przecież zdjęcie można włożyć do książki. A ojciec poprosił, żeby na ołtarzyku postawić.
No dlatego, że ona jest dla mnie wielkim przykładem modlitwy w cierpieniu i wielkim przykładem modlitwy o powołanie, za co też jestem bardzo, czuję się odpowiedzialnym też za modlitwę o powołanie i też tak, no dlatego właśnie poprosiłem, żeby ojciec postawił na ołtarzyku, żeby ciągle pamiętać o Elenie i pamiętać o jej wstawiennictwie. Modliłem się też dzisiaj za jej wstawiennictwo, też miałem przykrości zdrowotne i też to mi pomogło. To małymi krokami idziemy ku zwycięstwu świętych powołań w Kościele. A te małe kroki to ofiara życia, ofiara cierpienia, ofiara modlitwy. I te trzy ofiary niech nam wyjednają dobre, liczne powołania.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za te słowa, za świadectwo. I życzymy zdrowia, także będę się modlił za wstawiennictwem Eleny o zdrowie dla ojca.
Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Dziękuję serdecznie. Ojciec się modli zdrowaś, a ja tutaj ojcu jeszcze dam. I ojciec tu formalnie poprosił mnie, żebym dał deklarację, żeby ojciec się mógł wprost zapisać do wspólnoty dla powołań.
Tak, tak bardzo proszę.
Ja to robię z wielką radością. Już daję podstawkę jakąś ojcu tutaj z tego książkę wezmę, żeby była tablica wygodna. Proszę długopis do ręki. Pięknie. Także ojcze drogi, bardzo się cieszę.
O, również.
<laughs> Witam w naszej wspólnocie.
Bardzo się cieszę.
Ojciec się i tak modli i ojca modlitwa, ojca jedna zdrowaśka, przy czym cały ten trud tutaj <laughs> wracania do zdrowia w wielkich trudnościach zdrowotnych, to jest wielka, wielka łaska.
Tak, i będę się modlił.
To się pewnie liczy każda zdrowaśka za 4 części różańca.
O, dziękuję, ojcze.
<laughs> Także
No, różaniec też odmawiam i też odmawiam różaniec o powołania.
bardzo się cieszę. Pięknie, bardzo się cieszę. Dziękuję serdecznie.
Mhm.
Dziękuję. Zaraz poprosimy Sławę, żeby nam jeszcze zrobił zdjęcie. Sława z tej strony, weź.